Ciepły,
Inny od pierwszego.
dynamiczny,
Piękne zdjęcia, rewelacyjne też dialogi.
Mamy nowych bohaterów, nowe wątki.
zwierzęcy.
Seksowny.
Jest wszystko, co w dobrym serialu powinno się znaleźć.
Sylwia przede wszystkim dojrzała, jest pewna siebie, ma ugruntowaną pozycję jako pani weterynarz w Majakach i nie tylko. Cały czas stara się pomagać innym, tworzy nowe przyjaźnie, pojawiają się nowe postaci, między innymi Bella.
Bella jest kobietą nie z tego świata. Jest to podupadła gwiazda, o której świat zapomniał. Została odrzucona, a sama wybrała izolację. Jest kobietą, która wierzy w bezwarunkową miłość i w to, że pewnego dnia ktoś jak na białym koniu rycerz przyjedzie ją wybawi z tych wszystkich problemów i rzeczywiście tak się dzieje.
Pojawi się Kris i to będzie ciekawe ich zderzenie.
Pojawiam się dopiero w szóstym odcinku, a więc w połowie serialu. Pojawiam się jako tłumacz firmy Hubertus, która przyjeżdża myśliwi. To są zagraniczni myśliwi, którzy przyjeżdżają na polowanie.
Dochodzi między nimi do pewnej sprzeczki.
Cóż, tajemnicza postać <laughs> i tyle, nie mogę mówić więcej.
Między nimi zawiązuje się jakieś uczucia. Co się będzie dalej działo, no to zapraszam przed ekrany. Jestem wielką fanką duetu Jasiunia Doktor.
Dalej twardą ręką prowadzi gospodarstwo doktora. Bywa złośliwa, bywa obcesowa, ale gdzieś tam w głębi duszy myślę, że ona jest poczciwą i nawet sentymentalną osobą. No, kocha się w doktorze na zabój. Oczywiście udaje, że tak nie jest, że to jest ponad nią, ale takie jakieś sygnały wysyła, tak, że jest jej bliski. No i jak się w dalszych odcinkach przekonamy, kiedy doktor wyjedzie do Australii, do córki i tam ulegnie wypadkowi i to Jasiunia, że tak powiem, <laughs> ruszy do boju, ruszy do działania i coś z tego, myślę, wyniknie.
Jeszcze nie mamy czołówki, która niedługo się pojawi i nie wiem, czy mogę zdradzić, ale pojawi się piosenka, do której napisałam słowa i zaśpiewałam. Więc myślę, że to będzie też takie ciekawe wprowadzenie do całości. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich widzów przed ekrany już 1 września. Nowe odcinki Blondynki. Pozdrawiam, Julia Pietrucha.